Nie potrzebuję ratunku, nie szukam tu wybawienia. Mam swój kierunek, swoje schematy i swoje własne ciśnienia. Ludzie lubią gadać, wchodzić w życie, jakby mieli mapę, a ja mam tylko serce i beat i to wystarcza, żeby iść dalej.
Nie potrzebuję klepania po ramieniu, nie musisz mi mówić, że będzie dobrze, wiem to po treningu w cierpieniu. Każda noc była szkołą, każdy ranek testem, a ja nie pękłem, choć nieraz życie waliło mnie w klatę. Jak ciężkim wersetem piszę tę historię sam, bez suflera i bez braw, ich opinie mnie nie ruszają, nie po to wracałem z dna. Znam drogę, znam każdy zakręt, każdy upadek, każdy ślad, a to, że stoję dziś tu, to nie cud, to mój własny bat. Nie proszę o pomoc, bo wiem, jak wygląda świat. Kto poda rękę, ten często najpierw ją cofa dwa razy brat. Dlatego wolę stać sam jak mur, jak blok, jak stal, bo jak sam coś buduję, to nikt mi tego nie zabierze, Nie potrzebuję ratunku, sam daję radę.
choćby chciał.
Nie potrzebuję słów otuchy, co brzmią jak marne zasady. Sam piszę tę historię własną prawdą, własnym śladem. Znam drogę, którą idę, i nie zboczę z niej nawet na moment, nawet przypadkiem. Ej. I nie zboczę z niej nawet na moment, nawet przypadkiem. Przeszedłem już tyle, że mało co mnie rusza. Widok fałszu, zazdrości i jadu nie robi już w mojej głowie burza. A kiedy mówią, że się nie uda, tylko się uśmiecham, bo nie wiedzą, że ja rosnę właśnie wtedy, kiedy inni z lęku klękają i czekają na przebłysk nieba. Sam siebie uczę, sam siebie naprawiam. Czasem jestem swoim wrogiem, czasem tarczą, czasem bronią, czasem raną, ale wstaję i działam, bo życie to nie bajka. Tu nie ma narratora, co ci powie, gdzie skręcić. Tu jest bit, ulica i historia, którą piszesz od zera. Mam w sobie ogień, który pali tylko do przodu i nawet jak upadam, to wstaję szybciej niż reszta mojego rodu. Nie muszę prosić o wsparcie, bo wiem, że wsparcie bywa zdradliwe, zbudowane z pustych słów, z chwil, z emocji ulotnych jak dym po
papierosach zbyt żywych.
Nie potrzebuję ratunku, sam daję radę. Nie potrzebuję słów otuchy, co brzmią jak marne zasady. Sam piszę tę historię własną prawdą, własnym śladem. Znam drogę, którą idę, i nie zboczę z niej nawet na moment, nawet przypadkiem. Hej. I nie zboczę z niej nawet na moment, nawet przypadkiem. Nie wie, co mam w głowie, nikt nie czuje tego presu, ale Bóg widzi każdy mój krok, choć milczę, robię progres w stresie. To nie jest utwór o porażkach, to hymn o tym, że nawet bez świadków mogę świecić jak światła w nocy. Idę jak czołg, jak taran, jak żołnierz, bez strachu. Każdy mój dzień to bitwa, ale wygrywam ją w ruchu, nie w piachu. Ci, co nie wierzyli, dziś patrzą, jak robię z życia projekt. I choć droga była krzywa, to dziś każdy centymetr tej ścieżki jest mój. I nic tego nie zmieni człowiek. Każdy sukces na plecach, każdy błąd w kieszeni. I nawet jak życie mnie ciśnie, to wiesz, ja się nie zmienię. Mogą gadać, mogą pluć, mogą mówić, że nie dam rady, ale jak spojrzysz na moje kroki, to zobaczysz, ja sam od lat robię swoje zasady.
Nie potrzebuję ratunku, sam daję radę. Nie potrzebuję pustych słów, nie potrzebuję łatek. Sam piszę tę historię własnym rytmem, własnym tempem.
Znam drogę, którą idę,
bo to moja droga, mój świat, moje miejsce. Mój świat, moje miejsce. Mój świat, moje miejsce. Mój świat, moje miejsce.